Za sprawą projektu Pomagajmy Razem w Gminie Radłów w Domu Kultury w Wał-Rudzie dzieci mogą rozwijać się artystycznie i emocjonalnie pod okiem doświadczonej kadry. Cotygodniowe zajęcia cieszą się dużą popularnością już od pilotażowego spotkania.
Znajdujemy się w Domu Kultury w Wał-Rudzie. Trwają zajęcia w ramach pracy świetlicowej. Bardzo się cieszę, że dzieci licznie zgłosiły się. Ponad trzydzieści dzieci dzisiaj bierze udział w zajęciach. Jest to skierowane właśnie do tych miejscowości północnych naszej gminy, bo zależało nam, aby również te dzieci miały dostęp do świetlicy. Także obecnie w naszej gminie są dwie świetlice, jedna jest w Radłowie, druga obecnie na Wał-Rudzie. Program tej świetlicy jest atrakcyjny, każde dziecko znajdzie tutaj coś dla siebie, dlatego bardzo wszystkich zachęcam do licznego udziału. Gmina Radłów na ten cel pozyskała pół miliona złotych, a zajęcia realizujemy w partnerstwie z Amosem.
Specjalistyczna placówka wsparcia dziennego na co dzień działa w Radłowie. Natomiast teraz w tym roku raz w tygodniu, czyli w piątki, będziemy w Wał-Rudzie, gdzie się właśnie dzisiaj znajdujemy. Będziemy tutaj prowadzić zajęcia, nasza kadra wspaniałych pedagogów, a także psychologa będzie tutaj czuwała nad prawidłowym przebiegiem zajęć. W planach mamy różnego rodzaju wycieczki, czy to do kina, czy na kręgle, a także w okresie letnim pikniki, a także integrację z rodzicami. To nie są tylko zajęcia dla, dla dzieci, ale także pozwolą się razem zintegrować, na przykład podczas pikniku. Także bardzo serdecznie za-, zapraszamy. No, miejsca już nie ma praktycznie, no bo było trzydzieści miejsc i one wszystkie są zapełnione, ale jest lista rezerwowa. Także jeżeli ktoś jeszcze ma ochotę, no to może się jak najbardziej zapisać.
Projekt Pomagajmy Razem w Gminie Radłów to inicjatywa ukierunkowana na wszechstronny rozwój dzieci i młodzieży. Podczas projektu rozwijamy między innymi kompetencje emocjonalno-społeczne, umiejętności współpracy, współdziałania, aktywnego słuchania innych oraz skutecznej komunikacji. Prowadzimy zajęcia socjoterapeutyczne z elementami treningu umiejętności społecznych, różnorodne aktywności integracyjne oraz artystyczne. Podczas zajęć, które ja prowadzę jako psycholog, uczymy się lepiej nazywać, rozpoznawać oraz wyrażać przeżywane emocje. Tematyki podczas zajęć psychologicznych to między innymi postawa asertywna, współpraca, skuteczna komunikacja, radzenie sobie z trudnymi emocjami, takimi jak złość, smutek czy lęk.
Podczas projektu dzieci mają również możliwość, by skorzystać z indywidualnych konsultacji psychologicznych, które mają charakter wspierający. Bardzo ważną częścią projektu są zajęcia artystyczne, w tym rękodzieła, malarskie, twórcze, które rozwijają kreatywność, pomagają wyrazić swoje emocje poprzez sztukę oraz rozwijają motorykę małą. Dzieci mając wię-, mają więc możliwość do zdobywania nowych doświadczeń poprzez działanie oraz świetną zabawę.
Projekt współfinansowany jest ze środków programu Fundusze Europejskie dla Małopolski na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego, finansowanego z Europejskiego Funduszu Społecznego Plus.